Nazywam się Maria, mam 68 lat. Kiedy ludzie na mnie patrzą, widzą kobietę w moim wieku, pewnie trochę zmęczoną, która mieszka sama w schludnym domku w Sandomierzu, w Świętokrzyskiem. Wdowa, myślą sobie. To nie do końca prawda. Mój mąż Jerzy żyje, ale już go nie widuję. Mówi się, że zemsta to danie, które najlepiej smakuje na zimno. Moja była podana na ciepło, była lepka i cuchnęła amoniakiem. Mój mąż Jurek zawsze był dumny ze swoich włosów. Nawet po 70 miał tę swoją gęstą, siwiejącą czuprynę trochę przydługą na karku, o którą dbał z niemal dziecinną próżnością. Spędzał w łazience więcej czasu niż ja. Jego żel do włosów, jakaś droga marka, którą kupował w aptece, pysznił się na półce niczym trofeum. Dzisiaj Jurek jest łysy. Całkowicie. To nie sprawka natury ani żadna choroba. To ja. Zastąpiłam jego żel do włosów mocnym klejem. Takim do drewna stolarskim, co łapie w 10 minut i jest wodoodporny. I tak to prawda musiała interweniować straż pożarna. To nie było śmieszne. Przynajmniej wtedy na miejscu nie było. Teraz, gdy o tym myślę, już sama nie wiem, co czuję. Może tylko wielką pustkę i dziwny spokój. Pozwólcie, że opowiem. Nie żeby się tłumaczyć. Po prostu, żeby ktoś wiedział, jak emerytowana sekretarka, która przez 40 lat dostała tylko jeden mandat za prędkość, mogła posunąć się do czegoś takiego. Nasze życie, zanim to się stało, było aż do bólu banalne. Byliśmy małżeństwem od 42 lat. Poznaliśmy się na dancingu w Kielcach. Miałam 20 lat, on 22. Był przystojny, pracował już w zakładach chemicznych, gdzie doszedł do stanowiska brygadzisty, a potem kierownika. Ja spędziłam 35 lat jako sekretarka w PZU w centrum miasta. Spokojna praca, miłe koleżanki, codzienna rutyna papierów i telefonów. Mamy syna Krzysztofa, który teraz mieszka w Warszawie. Jest inżynierem, żonaty, ma dwoje dzieci, których widuje zbyt rzadko. Nasz domek wybudowaliśmy w 84 roku. 4 pokoje, mały ogródek. Jurek zajmował się trawnikiem, ja różami. Były moją dumą, szczególnie ta pnąca Eden Rose, która pięła się po fasadzie. Na emeryturę czekałam z niecierpliwością. Wyobrażałam sobie spokojne dni. Poranna kawa, przy echu dnia spacer wzdłuż Wisły targ, w czwartek trochę wolontariatu w bibliotece. Jurek był na wcześniejszej emeryturze już od roku. Źle to znosił. On, który zawsze rozkazywał, zarządzał teraz, kręcił się bez celu po domu. Polerował samochód Skodę Superb, z której był taki dumny, oglądał bez przerwy kanały informacyjne i wzdychał. Myślę, że właśnie wtedy wszystko zaczęło się psuć. W tej emerytalnej ciszy, w tym ciągłym byciu twarzą w twarz, po całym życiu spędzonym na mijaniu się w przelocie. Pogoda tamtej jesieni pasowała do mojego nastroju. Jesień była deszczowa, niekończąca się. Niebo nad Sandomierzem było niskie w kolorze popielatym. Padało całymi dniami drobna mrzawka, która przenikała do kości i zamieniała ogród w błoto. W domu pachniało stęchlizną mimo moich prób wietrzenia. Jurek stał się Inny. Najpierw zapisał się na siłownię. Żeby trzymać formę, mówił. On, który zawsze naśmiewał się z kulturystów. Wracał zlany potem, spędzał wieki pod prysznicem. Potem zaczął wymieniać garderobę. Koniec ze starymi koszulkami polo i swetrami, które dziergałam mu na Boże Narodzenie. Kupował dopasowane koszule, węższe spodnie. I apaszki. Uparł się na jeden kaszmirowy szaliczek w kolorze perłowej szarości. Nosił go cały czas nawet w domu. Nie sądzisz, że to trochę młodzieżowe jak dla ciebie, Jurek? Zapytałam kiedyś delikatnie. Spojrzał na mnie znad okularów. Młodzieżowe? I co z tego, nie wolno mi być eleganckim? Wolisz, żebym cały dzień łaził w dresie. Wieczorami spędzał godziny nad telefonem. Nowym smartfonem, który kupił, nic mi nie mówiąc. Uśmiechał się do ekranu. Gdy wchodziłam do salonu, gwałtownie go blokował. Z kim rozmawiasz? Pytałam. Z nikim, z kolegami. Co tam w zakładzie słychać? Zaczęły się spotkania. A to pożegnanie byłych kolegów, a to zjazdy absolwentów. Wracał późno z oddechem świeżym od miętówek, ale z błyszczącymi oczami. No i ten zapach. Zapach, który nie był mój. Słodka woń wanilii i paczuli, która czepiała się jego kaszmirowej apaszki. Niczego nie powiedziałam. Po co? Bałam się. Bałam się odpowiedzi. Bałam się rozbić tę pustą skorupę, którą stało się nasze życie. Wmawiałam sobie, że to przejściowe. Kryzys wieku średniego, tylko z dziesięcioletnim opóźnieniem. Zaczęłam robić coś, czego nie robiłam nigdy, grzebać. Brzydziłam się samą sobą. Czekałam, aż wejdzie pod prysznic, żeby zajrzeć mu do telefonu. Ale był zablokowany. Na kod. On, który nigdy nie potrafił zapamiętać naszego kodu PIN do karty. Czułam się samotna. Potwornie samotna w tym wilgotnym domu z odgłosem deszczu bębniącego o szyby i z tym mężczyzną, który stał mi się obcy. Zapalnikiem nie był żaden list miłosny ani podejrzany SMS. Było to coś znacznie bardziej trywialnego. Wyciąg z konta. Zawsze mieliśmy wspólne konto. Na dom, zakupy, podatki. I każde z nas miało swoje małe konto osobiste, na które wpływały nasze emerytury. To było proste. Tego ranka Jurek pojechał coś załatwić naszą Skodą. Deszcz wreszcie przestał padać, świeciło blade słońce. Sortowałam pocztę na kuchennym stole. Wyciąg ze wspólnego konta. Otworzyłam go mechanicznie. I wtedy zobaczyłam tę linijkę. Jubiler Złoty Rubin Kielce. 1800 złotych. Serce mi stanęło. Moje urodziny już były. Do Bożego Narodzenia były 2 miesiące. A Jurek nie kupił mi żadnej biżuterii od... Już nawet nie pamiętam od kiedy. Na 40-lecie ślubu dostałam robota kuchennego. Spojrzałam na datę. To było w zeszłym tygodniu. W dniu, w którym miał być w Radomiu na przeglądzie technicznym samochodu, zobaczyłam kolejną pozycję. Restauracja Pałacowa Kielce.
500 złotych. We wtorkowy wieczór. Wieczór, kiedy miał swoje spotkanie po latach. Wiedziałam, że jego dawni koledzy z pracy nigdy nie chodzili nigdzie indziej niż do zajazdu u Jędrusia baru przy zakładzie, gdzie obiad kosztował 30 złotych. Kawałki układanki wskoczyły na swoje miejsce. Siłownia, nowe koszule, perfumy na apaszce. Siedziałam z tym papierem w ręku chyba z godzinę. Nic nie słyszałam. Ani zegara w salonie, ani sąsiadki pani Nowakowskiej, która wołała na zewnątrz swojego kota. Czułam tylko zimno płytek, które wchodziło mi przez stopy. Wrócił koło południa cały w uśmiechach. Ach, słońce wróciło. Kupiłem świeży chleb. Położył bagietkę na stole tuż obok wyciągu z konta. Podniosłam na niego wzrok. Nie krzyczałam. Mój głos był pusty, martwy. Dla kogo ta biżuteria za 1800 złotych, Jurek? Uśmiech zamarł mu na twarzy. Spojrzał na wyciąg, potem na mnie. Co al, to pomyłka banku. Nie kłam. Nie dzisiaj. A restauracja za 500 złotych. Dobre było spotkanie po latach. Próbował zaprzeczać, denerwować się. Grzebiesz w moich rzeczach, tak. Nie muszę ci się z niczego tłumaczyć. To jest nasze konto, Jurek. Nasze pieniądze. Pieniądze z 40 lat pracy. Więc tak musisz mi się wytłumaczyć. Zdjął swoją kaszmirową apaszkę. Rzucił ją na krzesło. Skoro chcesz wszystko wiedzieć, to tak. Spotykam się z kimś. Pasuje ci. Cios był brutalny. Mimo że wiedziałam. Usłyszeć to, to było co innego. Z kim wyszeptałam? Nie twoja sprawa. Z kim? Z Sylwią. Taka jedna z księgowości. Nie znasz jej. Sylwia. Taka jedna? Później dowiedziałam się, że miała 48 lat. 20 lat mniej ode mnie. Od kiedy? Od kilku miesięcy. Słuchaj, Marysiu, to niczego między nami nie zmienia. To zdanie. Największa obelga, to niczego między nami nie zmienia, podczas gdy nie było już żadnego między nami. Zakończysz to, powiedziałam. To nie było pytanie. Zaśmiał się. Suchym śmiechem, którego u niego nie znałam. Zakończyć. Ależ Marysiu, spójrz na siebie. Spójrz na nas. Jesteśmy martwi. Nudzimy się. A ja jeszcze chcę żyć. Sylwia sprawia, że czuję, że żyję. Poczułam napływające łzy. Łzy wściekłości i upokorzenia. A ja kim? Ja jestem twoją dekoracją służącą. Przesadzasz. Jesteś moją żoną. Ale musisz zrozumieć. Czasy się zmieniają. Odwrócił się do mnie plecami. Poszedł nalać sobie kawy, jakby nigdy nic. Jakbyśmy właśnie rozmawiali o pogodzie. To był dopiero początek. Prawdziwa konfrontacja nastąpiła kilka dni później. Życie stało się cichym piekłem. Żyliśmy w tym domu jak dwa duchy. Spał w pokoju gościnnym. Całe dnie spędzał poza domem z nią. Nawet się już nie ukrywał. Pani Nowakowska spotkała mnie w aptece i powiedziała z tą fałszywą litością w głosie. Nie wiedziałam, panie Jurku, że ma pan siostrzenicę, która pana odwiedza.
Widzieliśmy was na rynku, tacy byliście zżyci. Wiedziałam, że ona wie. Wszyscy musieli wiedzieć. Byłam ostatnia. Zdradzona żona ta stara ta przekwitła. Pewnego wieczoru wrócił. Wypiwszy. Nie pijany w sztok, ale w sam raz, żeby być okrutnym. Maria, musimy porozmawiać. Nie mogę już tak dłużej. Byłam w salonie, oglądałam jednego z 10, nie widząc pytań. Podjąłem decyzję. Wprowadzam się do Sylwii. Nie odpowiedziałam. Sprzedajemy dom, ciągnął. Podzielimy się i każdy zacznie nowe życie. Tak będzie lepiej. Wtedy wyłączyłam telewizor. Zapadła cisza ciężka jak mrzawka uderzająca o szybę tarasową. Sprzedać dom, mój dom, ten, w którym wychowałam syna, ten, w którym posadziłam moje róże. To jest nasz dom, Marysiu. I potrzebuję swojej części. Z Sylwią mamy plany. Chcemy kupić małe mieszkanko w Krakowie. A ja? Gdzie ja mam iść? Co do kawalerki? Do domu starców. Machnął ręką z irytacją. Och, przestań z tym melodramatem. Dostaniesz swoją część. Znajdziesz sobie jakąś małą kawalerkę. W twoim wieku nie potrzebujesz tyle miejsca. W moim wieku. Te słowa zabrzmiały donośnie. W moim wieku. Miałam 68 lat. Jeszcze nie umarłam. Nic nie sprzedasz, Jurek. Dom jest zapisany na nas oboje. Nie podpiszę. Tak, tak myślisz. Jego twarz się zmieniła. Nie był już zmęczonym mężem. Był przeciwnikiem. Rozmawiałem z notariuszem. Jeśli jedno z małżonków chce sprzedać drugie, nie może się sprzeciwiać w nieskończoność. Wejdziemy na drogę sądową. Potrwa to dłużej, ale wygram. Nie powstrzymasz mnie przed życiem. Podszedł do mnie. Cuchnął białym winem i tą wanilią. Wiesz, co ona ma, ta Sylwia? Jest świeża. Śmieje się. Nie jest taka jak ty, wiecznie szara, wiecznie zmęczona. Dusiłaś mnie, Marysiu. Przez 40 lat. Dostałam tym prosto w twarz. Ja, która zajmowałam się wszystkim. Rachunkami, wychowaniem Krzysia, chorobami, starzejącymi się rodzicami. On musiał się martwić tylko o swoją pracę i swój trawnik. A ja go dusiłam. Wstałam. Chciałam wyjść z pokoju. Złapał mnie za ramię. Nie skończyliśmy. Podpiszesz papiery o wystawieniu domu na sprzedaż. Puść mnie, Jurek. Boli mnie. Ścisnął mocniej. Podpisz. Albo przysięgam, że zrobię ci z życia piekło. Spojrzałam na niego. Nie poznawałam tego człowieka. W jego oczach płonęła nienawiść. Wyrwałam ramię. Ślad jego palców był czerwony na mojej cienkiej skórze. Jesteś potworem, powiedziałam. A ty starą wariatką. Wyszedł, trzaskając drzwiami. Słyszałam, jak ruszał Skodą z piskiem opon. Jechał do niej. Poskarżyć się na starą wariatkę, która nie chciała dać mu wolności i domu. Opadłam na kanapę. Nie płakałam. Byłam pusta. Spojrzałam przez okno na moje róże. Deszcz je położył. Było po nich. Tak jak po mnie. Właśnie tej nocy wpadł mi do głowy ten pomysł. Szalony pomysł. Pomysł starej wariatki. Skoro tak, kochał swoją odzyskaną młodość, swoją próżność, To właśnie w to uderzę. Skoro chciał mnie zniszczyć, ja najpierw zniszczę jego wizerunek. Następnego dnia pojechałam do Castoramy w strefie handlowej. Kupiłam klej do drewna szybko schnący i puszkę kleju neoprenowego bardzo mocnego. Wzięłam też gumowe rękawice. Wróciłam do domu. Nie było go. Nie wrócił na noc. W łazience stał jego słoiczek z żelem do włosów. Luksusowa marka Kerastase czy coś w tym rodzaju. Elegancki szary słoiczek. Została mniej więcej połowa. Poszłam do kuchni. Włożyłam rękawice. Wylałam zawartość słoiczka do starej miednicy. Dodałam kleju do drewna. Dodałam całą tubkę neoprenu. Zapach był chemiczny okropny. Musiałam otworzyć okno w kuchni mimo chłodu. Wymieszałam. Kolor był mniej więcej ten sam. Może trochę bardziej matowy. Konsystencja była gęsta. Przełożyłam mieszankę z powrotem do słoiczka po żelu. Wyczyściłam brzegi. Wyczyściłam wszystko. Miednicę szpatułki. Puste tubki po kleju wrzuciłam na dno kosza na śmieci pod obierki z warzyw. Kiedy odstawiałam słoiczek na półkę w łazience, trzęsły mi się ręce. Co ja robię? To było złe. To było niebezpieczne. Ale potem znów zobaczyłam jego twarz, gdy nazwał mnie starą wariatką. Znowu poczułam jego palce na ramieniu. Pomyślałam o sprzedanym domu, o sobie w kawalerce samej. Ręce przestały mi drżeć. Czekałam. Wrócił następnego dnia rano. Najwyraźniej nie spał. Marnie wyglądał. Nie spojrzał na mnie. Mruknął. Dzień dobry i poszedł prosto do łazienki. Byłam w kuchni. Udawałam, że czytam gazetę. Serce waliło mi tak mocno, że miałam wrażenie, że pani Nowakowska słyszy je u siebie. Usłyszałam szum wody pod prysznicem. Potem woda ucichła. Cisza. A potem krzyk. Krzyk, jakiego nigdy nie słyszałam. Krzyk bólu i paniki. Maria, Maria. Podeszłam do drzwi łazienki. Były uchylone. Stał przed lustrem nagi od pasa w górę. Obie ręce trzymał we włosach. I nie mógł ich wyjąć. Wziął solidną porcję mojej mikstury. Rozsmarował ją. I klej związał. Natychmiast. Miał dłonie przyklejone do czaszki. Włosy sterczały mu w groteskowych, twardych jak kamień kolcach. Co to za gówno, wrzeszczał. Nie mogę ruszyć rękami. Szarpnął się. Oczy miał obłąkane z przerażenia. Pali Maria, pali mnie. To był klej neoprenowy. Reakcja chemiczna. Ogarnęła mnie panika. Tego nie przewidziałam. Nie przewidziałam bólu. Chciałam go upokorzyć, a nie zranić. Wody weź wody, krzyknęłam głupio. Próbował włożyć głowę pod kran w umywalce, ale ręce mu przeszkadzały. Uderzył się czołem. Woda tylko pogorszyła sprawę. Klej do drewna zareagował, ale neopren trzymał. Dzwoń na pogotowie, ryknął. Dzwoń na 999. Mam przyklejone ręce i pali mnie skóra na głowie. Wróciłam do telefonu w przedpokoju. Wykręciłam 98. Straż pożarna. Głos mi drżał. Halo, tu. Tu Maria Majewska. Sandomierz Wiosenna 12. Mój mąż. Miał wypadek. W łazience.
Nałożył sobie klej na włosy. Myśli, że to oparzenie. Kobieta po drugiej stronie kazała mi powtórzyć. Klej! Tak, pomylił z żelem. Proszę, przyjedźcie szybko. Panikuję. Odłożyłam słuchawkę. Słyszałam, jak Jurek jęczy i przeklina w łazience. A potem bardzo szybko w oddali usłyszałam sygnał syreny. Sandomierz nie jest taki duży. Czerwony wóz strażacki nie mógłby być większy ani bardziej czerwony. Zaparkował tuż przed naszą bramą. Na kogutach. Wyjrzałam przez okno w salonie. Pani Nowakowska już była w swoim oknie za firanką. Oczywiście. Wysiadło z niego trzech strażaków. Młodzi krzepcy. Wyglądali na zdziwionych. Otworzyłam drzwi. To na górze. Wbiegli po schodach. Szłam za nimi na drżących nogach. Kiedy zobaczyli Jurka, stanęli jak wryci. Siedział na krawędzi wanny z rękami wciąż przyklejonymi do głowy, a po policzkach płynęły mu łzy bólu i wściekłości. Smród rozpuszczalnika wypełniał pomieszczenie. Proszę pana spokojnie, powiedział najstarszy dowódca. Zaraz pana stąd wyciągniemy. Co to za środek? Jurek nie mógł odpowiedzieć. To jego żel, wybełkotałam. Musiał się zepsuć. Jakaś alergia. Strażak spojrzał na mnie podejrzliwie. Podszedł do słoiczka, powąchał. To pachnie klejem, proszę pani. Nie żelem. Nie drążył tematu. Wyjął apteczkę. Próbowali jakimś delikatnym rozpuszczalnikiem, ale nic to nie dało. Skóra Jurka stała się jaskrawo czerwona. Nic tu nie zrobimy, powiedział dowódca. Zabieramy go na SOR. Trzeba mu będzie obciąć włosy i obserwować oparzenie chemiczne. Owinęli go w koc termiczny. Pomogli mu zejść na dół. Widzieć go. Mojego męża. Tego dumnego, próżnego mężczyznę. Eskortowanego przez dwóch strażaków z rękami przyklejonymi do głowy, w pozie równie śmiesznej, co tragicznej, mijającego okno pani Nowakowskiej. Wyszła już na próg swojego domu, miała na twarzy doskonale odegrane przerażenie. Wsadzili go do karetki. Dowódca odwrócił się do mnie przed odjazdem. Jedzie pani z nami. Nie powiedziałam. Ja muszę posprzątać. Patrzył na mnie długo. Powinna pani wyrzucić ten słoik. To niebezpieczne. Pojechali. Na sygnale z powodu słoiczka żelu. Wróciłam do środka. Znowu cisza. W domu śmierdziało klejem i szpitalem. W łazience na podłodze leżały kępki siwych włosów, tam gdzie próbował je wyrwać. Lustro było umazane śladami kleju. Usiadłam na zimnych płytkach. I wtedy się rozpłakałam. Płakałam nad wszystkim. Nad moimi 40 latami, nad synem, nad moimi różami i nad tym groteskowym mężczyzną, którego zniszczyłam. Wieczorem zadzwonił Krzyś. Mamo, co się dzieje? Dostałem wiadomość z SOR-u w Kielcach. Tata tam jest. Mówią o jakimś wypadku w domu.
O parzeniu. Nic mu nie jest, Krzysiu. Nie martw się. Ale co on zrobił? On źle zareagował na jakiś kosmetyk. Do włosów. Do włosów. W jego głosie słychać było niedowierzanie. Ale musieli go ogolić na łyso. Tak mi powiedział przez telefon. Był wściekły. A więc Jurek wrócił. Nie słyszałam go. Zeszłam na dół. Był w kuchni. Siedział przy stole tyłem do mnie. Miał na głowie starą wełnianą czapkę. Odwrócił się. Miał ogoloną głowę. Całkowicie. Skórę miał podrażnioną, czerwoną, pokrytą plamami maści. Nie był już uwodzicielskim mężczyzną. Nie był już dynamicznym kierownikiem. Był starym człowiekiem. Pokonanym łysym i poparzonym starym człowiekiem. To ty, powiedział głuchym głosem. Nie zaprzeczyłam. Kiwnęłam głową. Jesteś wariatką. Jesteś kompletną wariatką. Mogłaś mnie oślepić. Chciałeś sprzedać mój dom, Jurek. Nazwałeś mnie starą wariatką. Popatrzył na mnie. Nie było już w nim nienawiści. Tylko bezbrzeżne zmęczenie. I strach. Sylwia dzwoniła, powiedział. Dowiedziała się. Od jakiejś pielęgniarki. Historia obiegła cały szpital. Ten stary, co sobie przykleił ręce do włosów. Publiczne upokorzenie. To było gorsze niż ból. Ona uważa, że to śmieszne. Powiedziała, że musi pomyśleć. Spuścił głowę. Wielki Jurek uwodziciel właśnie dostał kosza. Nie miał już ani kochanki, ani godności, ani włosów. Idę na górę się spakować, powiedział. Gdzie idziesz? Nie wiem. Do hotelu? Daleko stąd. Daleko od ciebie. Wyprowadził się następnego dnia. Nie wziął Skody. Wziął taksówkę na dworzec. Nie odzywał się przez wiele tygodni. Przyjechał Krzyś. Był załamany. Mamo, jak mogliście do tego doprowadzić? To jest obrzydliwe. Opowiedziałam mu wszystko. O tamtej kobiecie, o pieniądzach, o obelgach, o groźbie sprzedaży domu. Wysłuchał mnie. Nic nie powiedział. Tylko mnie przytulił. Nie miał prawa, mamo. Ale ty też nie. W końcu zadzwoniłam do notariusza. Mecenas Brzozowski. Młody człowiek, ale wyglądał na uczciwego. Przedstawiłam mu sytuację. Dom. Wspólne konto, które Jurek zaczął opróżniać. Pani mąż popełnił błąd, proszę pani, powiedział. Sama zdrada to już nie to, co kiedyś. Ale sprzeniewierzenie wspólnego majątku owszem. I fakt, że zostawił panią bez środków do życia. Wnieśliśmy o rozwód z orzeczeniem o winie. Jurek nie protestował. Chciał mieć to już za sobą. Historia ze strażą pożarną go złamała. Mieszkał, jak się później dowiedziałam, w małym, wynajętym pokoju w Radomiu. Sylwia nigdy do niego nie wróciła. Rozwód został orzeczony. Mogłam zatrzymać dom. Musiałam spłacić jego część, ale dzięki pieniądzom, które wydał, spłata była mniejsza. Musiałam sprzedać wiele rzeczy, ale zachowałam swój dach nad głową. Dziś mieszkam sama. Dom jest za duży, to prawda. Ale jest mój. Nie wiem, co stało się z Jurkiem. Krzyś czasem z nim rozmawia przez telefon. Podobno ma się Dobrze. Włosy nigdy mu tak naprawdę nie odrosły. Klej uszkodził cebulki. Nosi kapelusz latem i zimą. Pani Nowakowska wciąż kłania mi się z tym swoim ironicznym uśmieszkiem. Historia z żelem do włosów stała się lokalną legendą. Nic mnie to nie obchodzi. Czasami znajduję jeszcze jakieś jego rzeczy. Stary sweter, książkę. A któregoś dnia, sprzątając garaż, znalazłam jego perłowo-szarą kaszmirową apaszkę. Wpadła za stół warsztatowy. Wzięłam ją do ręki. Nie pachniała już wanilią. Pachniała kurzem i wilgocią. Włożyłam ją do torby z darami dla Polskiego Czerwonego Krzyża. Zajmuję się moimi różami. Ta pnąca Eden Rose tej wiosny znowu pięknie zakwitła. Życie toczy się dalej, nawet po kleju i syrenach. Nie jestem dumna z tego, co zrobiłam. To był akt desperacji. Ale nie żałuję. To było to, albo zniknąć. Mówią, że miłość jest silniejsza niż wszystko. To nieprawda. Upokorzenie jest znacznie silniejsze, a próżność to bardzo krucha zbroja. Cisza w moim domu nie jest już ciszą oczekiwania czy strachu. To jest po prostu cisza. I wreszcie jest spokojna.